Wisła Hillside sto trzydzieści cztery, a więc to oznacza, że rozpoczynamy zawody Pucharu Świata w D S J cztery. Tutaj w Polsce, w Wiśle, po inauguracji Pucharu Drużynowego przyszedł czas na Puchar Świata. A więc zacznijmy już pierwszą serię konkursową. Całe zawody rozpocznie Filip Aschenwald. Jak widzimy, wiatr niezbyt sprzyja skoczkom. A jak sobie poradzi Austriak? Spokojne wyjście z progu i skok przyzwoity. Ponad punkt konstrukcyjny. Simon Ammann. Już drugi zawodnik na liście startowej, reprezentant Szwajcarii. Zobaczmy, jak sobie poradzi ten skoczek. No wiemy, że on ma szansę odlecieć, jednak ta próba podobna do skoku Aschenwalda jest w tej chwili z Austriakiem. Johann Andre Forfang, pierwszy z Norwegów. No spokojnie będzie nam się rozkręcała ta pierwsza seria konkursowa, a tymczasem Forfang. Proszę bardzo, skok sto dwadzieścia sześć i pół metra na prowadzenie. Wojciech Stursa, pierwszy z Czechów. No i to jego wyjście z progu niepowalający skok poniżej punktu konstrukcyjnego. Marius Lindvik. No dobrze zapowiadający się skoczek. Zobaczmy, jak skoczy tutaj w tym konkursie w Wiśle. Skok jest przyzwoity, ponad sto dwadzieścia pięć metrów. W tej chwili za swoim kolegą z kadry. Moritz Bauer. No szybko przechodzimy przez tych kolejnych zawodników. Mamy tutaj wieczności na przeprowadzenie tego konkursu. A teraz bardzo dobry skok Niemca na miejsce drugie. Peter Prevc. No skoczek, który może już zagrażać wszystkim w klasyfikacji Pucharu Świata, ale widać, że tutaj w Wiśle Prevc wybicie zepsuł. No i to jest miejsce czwarte Petera Prevca. Nie najlepsza próba Słoweńca. No teraz Michal Hayböck. Zobaczmy, jak sobie poradzi Hayböck. Spokojnie, ładnie, daleko. Mamy nowego lidera. sto dwadzieścia dziewięć metrów. Hayböck pewnie obejmuje prowadzenie. Taku Takeuchi, reprezentant Japonii. Wiemy, że te pierwsze konkursy także będą takimi, które w miarę będą nam formowały tą klasyfikację generalną. Zobaczymy, kto w tym sezonie spisywać będzie się dobrze, kto trochę gorzej. No a teraz Takeuchi wskakuje nam z przyzwoitym skokiem na miejsce drugie. Anze Semenic, reprezentant Słowenii.
I Sevenić sto dwadzieścia metrów osiągnął, ale daje to miejsce dopiero dziewiąte. Władimir Zografski, reprezentant Bułgarii. Na pewno nie jest on faworytem do zwycięstwa w jakimkolwiek z konkursów. No i pokazuje nam także tą próbą sto jedenaście i pół metra, miejsce jedenaste. Jewgeni Klimow, reprezentant Rosji. Sprawdźmy, jak on sobie poradzi. No, próba Klimowa także poniżej punktu konstrukcyjnego, jest jedenasty. Sergiej Tkaczenko, chyba jedyny Kazach, jakiego mamy szansę tutaj oglądać na liście startowej tego konkursu. Tkaczenko, przyzwoita próba, no zobaczmy. Ależ skoczył Kazach sto dwadzieścia cztery metry i w tej chwili jest na miejscu szóstym. A więc jest szansa otrzeć się o drugą serię. No a teraz Gregor Deschwanden. Czekajmy na skok Szwajcara, zobaczmy, jak on sobie poradzi. To jest już zawodnik, który może skoczyć dobrze. No i skok jest bardzo ładny. Deschwandena sto dwadzieścia sześć metrów. Pozycja czwarta. Yoi Kobayashi. Wiemy, że to jest jeden z faworytów, tylko jak sobie poradzi, czy nie za agresywnie przypadkiem tutaj. No za agresywnie po wyjściu z progu. No i ten konkurs, tego konkursu po pierwszej serii nie zakończył w czołówce. Miejsce teraz siódme. Dmitrij Wasiliew. Kolejny z rosyjskich skoczków. Wasiliew teraz spokojnie, ale ledwo osiąga punkt konstrukcyjny. Miejsce jedenaste. Kilian Peier, reprezentant Szwajcarii. No ładne wyjście z progu Peiera, teraz jednak nisko nad zeskokiem około punktu konstrukcyjnego. Szwajcar. Konstantin Schmid. No zobaczymy, jak sobie poradzi Niemiec tutaj na skoczni w Wiśle. Jak na razie ładnie w powietrzu, ale skok krótki. Miejsce czternaste. Alex Insam, reprezentant Włoch. No dużo nadziei w nim nie pokładamy. Na Insam skacze także poniżej punktu konstrukcyjnego, miejsce siedemnaste. Kevin Bickner. Wiemy, że on sobie lubi polatać. Sprawdźmy, jak skoczy tutaj w Wiśle w pierwszej serii konkursowej na skoczni dużej. Próba ładna, sto dwadzieścia trzy metry i w tej chwili miejsce dziewiąte, nawet z jakimiś szansami na awans do drugiej serii. Tymczasem Thomas Sassen-Markeng.
Norweg tutaj z dwudziestym pierwszym numerem startowym, a więc po tym skoku będziemy mieli już pierwszego zawodnika, który zakwalifikuje się do drugiej serii. No skok Markenga niepowalający, miejsce czternaste, a Michal Hayböck już z awansem do drugiej rundy konkursowej. Roman Trofimow, reprezentant Rosji. Sprawdźmy, jak on sobie poradzi. Tutaj podczas tej próby Trofimow przyzwoicie, jednak nie był to najlepszy skok. Miejsce jedenaste. Piotr Żyła, pierwszy z Polaków. No, z dopiero dwudziestym trzecim numerem startowym, ale my mamy nadzieję, że właśnie z takimi numerami jak największymi Polaków będziemy oglądać w każdej pierwszej serii konkursowej. A teraz Żyła ponad punkt K, ale nie był to jakiś wybitnie długi lot. Miejsce dziesiąte. Gregor Schlierenzauer. Sprawdźmy, jak sobie poradzi Austriak. Ostatnio Austriacy w drużynówce nie najlepiej. A teraz Schlierenzauer, proszę bardzo. Ładna, bardzo ładna próba, sto dwadzieścia siedem i pół metra. I daje mu to miejsce trzecie. Robin Pedersen. A więc jesteśmy już tak naprawdę na półmetku pierwszej serii konkursowej. Pedersen, ładnie daleko! Ależ kapitalny lot Norwega, sto trzydzieści dwa metry i mamy nowego lidera i to jest jakie pewne prowadzenie, bo to jest o cztery i dziewięć dziesiątych punktu przed Michałem Hayböckiem. Dobra, a więc możecie zobaczyć także listę startową drugiej dwudziestki piątki tego konkursu. No, już niedługo z biało-czerwonych Jakub Wolny z trzydziestym czwartym numerem, potem czterdziesty pierwszy Maciej Kot, czterdziesty piąty Dawid Kubacki, czterdziesty szósty Kamil Stoch i czterdziesty dziewiąty Stefan Hula. A więc Polacy tutaj w Wiśle późno zaczynają skakanie. Przejdźmy już do skoku Yuki Sato. Jak sobie poradzi Japończyk? Spokojnie. No i skok przyzwoity. Będzie wysoko Sato. Miejsce w tej chwili piąte. Roman Koudelka, reprezentant Czech. No wyjście z progu chyba nie najlepsze Koudelki, bo i próba dosyć krótka. W tej chwili Koudelka osiemnasty. William Rhodes, reprezentant U S A. Czy jak sobie poradzi ten zawodnik? Walczy tutaj o odległość. Ponad punkt K. Amerykanin, no ale daje to dopiero miejsce siedemnaste. Daiki Ito. Japonia myślę, że całkiem przyzwoicie przygotowana do tego sezonu. Zobaczymy, co zaprezentuje nam Daiki Ito. Ładnie w powietrzu, spokojnie, około stu dwudziestu pięciu metrów. Japończyk, miejsce dziesiąte.
Richard Freitag kończy trzecią dziesiątkę pierwszej serii konkursowej. No i Freitag już w powietrzu. Ładnie, wysoko i będzie z bardzo dobrą próbą Freitag, sto dwadzieścia sześć metrów, daje mu szóstą lokatę. A więc pierwszą dziesiątkę mamy już w drugiej serii konkursowej. No, pierwszymi na liście oczekujących są Ryoyu Kobayashi i Daiki Ito. Piotr Żyła w tej chwili na miejscu piętnastym, a więc na razie niestety bez awansu do drugiej serii. No a na belce startowej już Daniel Andre Tande, który wychodzi z progu dosyć ładnie, spokojnie Tande w powietrzu i próba jest bardzo dobra. Będzie w czołówce Daniel Andre Tande, miejsce trzecie w tej chwili Norwega. Świetnie, naprawdę świetnie. No a przechodzimy dalej. Stefan Laje. Sobie poradzi ten zawodnik nisko nad zeskokiem, ale także skok nie jest zły. Będziemy mieli Stefana Laje w drugiej serii. Robert Johansson, reprezentant Norwegii. Chociaż to wyjście z progu nie było chyba najlepsze. Johansson jednak ze skokiem dobrym. sto dwadzieścia siedem i pół metra, miejsce siódme. Dobrze skaczą nam dzisiaj Norwegowie. No a my przejdźmy już do drugiego z biało-czerwonych. Jest nim Jakub Wolny. Czy poradzi sobie lepiej od Piotrka Żyły? Kuba spokojnie, kapitalnie w Wiśle. Jakub Wolny, sto trzydzieści i pół metra. I mamy prowadzenie jakie noty? Cztery dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół. Pięknie, pięknie, pięknie. Jakub Wolny nowym liderem konkursu w Wiśle. Spokojnie w powietrzu, z kapitalnym lądowaniem Polak. Zasłużone prowadzenie o trzy dziesiąte punktu przed Robinem Pedersenem. No ale o wszystkim zadecydowały noty. Tymczasem Anze Lanišek. Jak sobie poradzi Słoweniec? No wysoko, ale nie tak dobrze jak Kuba Wolny. Lanišek na miejscu jedenastym. Timi Zajc. Kolejny ze Słoweńców. No i to wyjście z progu spóźniony Timiego Zajca. I próba do długich należeć nie będzie. Fatalny skok Zajca. No nie będę tutaj więcej komentował. Mackenzie Boyd-Clowes. Jedyny z Kanadyjczyków przystępujący do tego Pucharu Świata. Mackenzie Boyd-Clowes teraz powyżej punktu konstrukcyjnego sto dwadzieścia dwa metry. Miejsce jednak dopiero dwudzieste trzecie. Pius Paschke. Reprezentant Niemiec.
Już w powietrzu jakieś tam nierówne wyjście z progu Niemca. No skok jednak technicznie myślę ładny, miejsce jednak dopiero dwudzieste drugie, a więc zabrakło odległości. Antti Aalto. Jeden z Finów. No nie mają Finowie teraz jakichś dobrych skoczków. A Antti Aalto skoczy przyzwoicie powyżej punktu konstrukcyjnego. Jednak nie zobaczymy go w drugiej serii konkursowej. Domen Prevc. Kończymy czwartą dziesiątkę pierwszej serii. Domen agresywnie teraz się wyłożył, spokojnie, daleko. Świetny skok Domena Prevca i sto dwadzieścia dziewięć metrów daje mu w tej chwili miejsce na podium. A tu kolejny z biało-czerwonych. Maciej Kot. Przechodzimy do tych decydujących skoków pierwszej serii. Ostatni pozostali zawodnicy Maciej Kot, ponad sto dwadzieścia pięć metrów. Brawo Maciek. Miejsce bardzo dobre, szóste. Jan Hoel, reprezentant Austrii. No to wyjście z progu chyba nie najlepsze. No i Austriak nie skacze też jakoś wybitnie. sto dwadzieścia sześć metrów, dopiero osiemnasty. Karl Geiger. Jak sobie poradzi Niemiec? Spokojnie już w powietrzu walczy o tą odległość Geiger. Będzie wysoko. Bardzo dobra próba Geigera, sto dwadzieścia siedem i pół metra, ale miejsce jest jednak ósme, ex aequo ze Schlierenzauerem. No myślę, że mógł być wyżej o te kilka pozycji. Teraz Daniel Huber. Jak sobie poradzi Austriak, spokojnie, ładnie daleko! Kapitalny skok, sto trzydzieści i pół metra, świetne loty. Miejsce jest jednak trzecie za Wolnym i Pedersenem. A teraz Dawid Kubacki. Miał kapitalną formę przed sezonem. Czy przeniesie ją także tutaj na konkurs w Wiśle? Kubacki spokojnie, dobra próba, bardzo dobra, będzie gdzieś w okolicach podium po pierwszej serii, miejsce czwarte. No a teraz Kamil Stoch od razu, ależ sypnęło nam Polakami pod koniec pierwszej serii konkursowej. Kamil już w powietrzu walczy, żeby nakryć ten wiatr, żeby polecieć jak najdalej. Miejsce piąte, także dobre. Brawo Kamil, brawo Dawid, świetnie Polacy sobie poradzili. Ale teraz Markus Eisenbichler, więc także zawodnik, no, który może być bardzo mocny. Eisenbichler spokojnie w powietrzu, będzie ładnie, będzie daleko i będzie miejsce ósme, a więc będzie szansa powalczyć dla Eisenbichlera. Stefan Kraft, kolejny z niebezpiecznych skoczków, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, bo myślę, że Kraft w tym sezonie będzie mocny. On tutaj spokojnie, chociaż nie tak daleko jak kilku zawodników wcześniej. sto dwadzieścia osiem i pół metra, siódme miejsce Stefana Krafta. Stefan Hula.
No nie oczekujemy po nim jakichś wybitnych lotów, ale na pewno przyzwoicie byłoby być w tej drugiej serii. Hula skacze ładnie, ponad sto dwadzieścia pięć metrów, brawo! Miejsce jednak szesnaste, ale te straty nie są duże. Stefan Hula w drugiej serii. No a Żyła jest teraz trzydziesty, a został sam Kobayashi, a więc chyba niefortunnie Piotrek nie wejdzie do drugiej serii, bo Junshiro Kobayashi myślę, że tą drugą serię osiągnąć chce i tą drugą serię osiągnie na spokojnie. Kobayashi sto dwadzieścia siedem metrów z dwunastą lokatą, a więc jeden Polak nie kwalifikuje nam się tylko do drugiej serii w Wiśle. Jest to Piotrek Żyła, oto ci zawodnicy, którzy odpadają. No Peter Prevc także się nie dostał. Coś niesamowitego. A Sergiej Tkaczenko i Kevin Bickner są w drugiej serii. No jest to pewna niespodzianka. Mamy już, obejrzyjmy tych zawodników, którzy byli najlepsi w pierwszej serii, czyli Jakub Wolny, lider, co najważniejsze. Drugie miejsce Robina Pedersena, trzeci Daniel Huber, potem Dawid Kubacki, Kamil Stoch, Domen Prevc, Stefan Kraft, Michael Hayböck, Markus Eisenbichler i Daniel André Tande, jedenasty jest Maciej Kot, a siedemnasty Stefan Hula. A więc zacznijmy już naszą drugą serię, którą rozpocznie Kevin Bickner. sto dwadzieścia trzy metry w pierwszej serii, przyzwoity skok z punktami Kevin w dzisiejszym konkursie na skoczni w Wiśle. Brawa dla niego w drugiej serii, także spokojnie i bardzo dobra próba, jeszcze lepsza niż w pierwszym skoku. Trzy dwudziestki osiągnął Amerykanin. Teraz Siergiej Tkaczenko. Kazach, który też był niespodzianką z tym awansem do drugiej serii. No teraz jednak gorzej, o wiele gorzej, sto osiem i pół metra reprezentanta Kazachstanu. Ryoyu Kobayashi. Rozczarowanie w pierwszej serii. Wiemy, że on umie polecieć. Tylko czy pokaże nam to tutaj, w tej drugiej serii konkursowej w Wiśle? Kobayashi teraz kapitalnie. sto trzydzieści i pół metra z bardzo dobrymi notami. Myślę, że będzie nadrabiał. Daiki Ito. Japończyk. Zobaczymy, czy uda mu się wyprzedzić Kobayashiego, chociaż w to wątpię. No tak jak myślałem, Daiki Ito o wiele krócej. Miejsce w tej chwili trzecia, więc jest nawet za Kevinem Bicknerem. Jan Hoerl, reprezentant Austrii. Dobrze w pierwszej serii osiągnął drugą, teraz jednak spóźniony skok nisko ze skokiem. Przyzwoicie na drugą lokatę. Marius Lindvik. To jest skoczek, który także może powalczyć.
No, pierwsza seria nie poszła po jego myśli. A jak teraz poleci Lindvik! Kapitalnie! sto trzydzieści jeden i pół metra. Świetne loty. I w tej chwili na prowadzeniu Norweg. No kapitalna próba tego skoczka. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, aż tak dobrego skoku od Lindvika. No i przewaga dwa i pół punktu przed Kobayashim. Stefan Laje. Reprezentant Niemiec. Ładne wyjście z progu. Jak sobie poradzi on ponad sto dwadzieścia pięć metrów i Laje jest oczywiście trzeci. Moritz Baer. Kolejny z Niemców, jakiego możemy oglądać. Spokojnie w powietrzu. Też ładna próba tego zawodnika. Gregor Deschwanden. Szwajcar z mocnym dwudziestym pierwszym miejscem w pierwszej serii. No zdaje mi się, że jego dwóch kolegów z kadry do drugiej serii nie awansowało. Skok Deschwandena teraz też przyzwoity. No jednak miejsce dopiero piąte. No tak, nie ma Mana i Pajera w drugiej serii. Anže Lanišek. Reprezentant Słowenii. Spokojne wyjście z progu Laniška, ładny skok. Da mu to w tej chwili miejsce trzecie. Ale jak na razie Lindvik i Kobayashi skoczyli kapitalnie. Johann Andre Forfang. On może zaskoczyć. Tylko czy on to zrobi nisko nad zeskokiem? Forfang nie tak daleko jak prowadzący w tej chwili Lindvik z Kobayashim. Miejsce trzecie Forfanga. Richard Freitag. Dobra próba pierwszej serii. Jak sobie teraz poradzi Freitag? Chyba nie najlepsze wyjście z progu Freitaga, chociaż odleci. Jest skok dobry, będzie w czołówce. Na trzeciej lokacie w tej chwili Freitag. Robert Johansson, osiemnaste miejsce osiągnął po pierwszej serii. Teraz ładnie się ułożył Johansson, daleko. Tylko czy to da prowadzenie? Nie, jest drugi. Jest punkt za Lindvikiem. A teraz Stefan Hula. Pierwszy z Polaków, jakiego możemy oglądać w drugiej serii. Dobry skok Stefana w pierwszej, chociaż teraz nierówne wyjście z progu Stefana Huli. Próba jednak bardzo dobra, technicznie też powinien być świetnie oceniony. Trzy dwudziestki. Mamy nowego lidera, Stefan Hula. A teraz Yuki Sato. szesnaste miejsce zajmował Japończyk. Czy uda mu się utrzymać prowadzenie? Będzie skok dobry, tylko czy wyprzedzi Hulę? Nie, szóste miejsce dopiero. Yuki Sato. Gregor Schlierenzauer tymczasem. Już na górze.
Oj, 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 problemy po wyjściu z progu. Nisko, nad zeskokiem. No i nie tak daleko, jakby chciała. Miejsce ósme. Karl Geiger. To może być groźny skoczek w tym roku. Ładne wyjście z progu Geigera, spokojnie w powietrzu, tylko nie, chyba odległości zabrakło. sto dwadzieścia siedem i pół metra, miejsce dopiero szóste Geigera. Na ataku Takeuchi. Już na najeździe. Spokojnie w powietrzu, ładnie. Świetna próba Takeuchiego, sto dwadzieścia dziewięć metrów, ale on jest trzeci. Nie pozwala to wyprzedzić Huli Lindvika. Junshiro Kobayashi tymczasem. Dobry skok w pierwszej serii na miejsce dwunaste. No jak teraz sobie poradzi, świetnie. No i chyba mamy nowego lidera. Nie, to jest miejsce piąte. Ależ ci skoczkowie są blisko. I niesamowite, jak dobry skok oddał Stefan Hula, że on wyprzedził Lindvika. A teraz Maciej Kot, jedenasty po pierwszej serii. No i zaraz przejdziemy do tej czołowej dziesiątki. Maciek spóźnia wyjście z progu, niedobrze. Niedobrze, krótko. Fatalnie, fatalnie. Maciej Kot, miejsce dziewiętnaste. No spadł na przedostatnią pozycję. Szkoda, szkoda naprawdę tego skoku tutaj w Wiśle. Na przedostatnią dziesiątkę tego konkursu Stefan Hula na prowadzeniu, drugie miejsce Marius Lindvik i trzeci Taku Takeuchi. Przejdźmy już do tych najlepszych skoczków pierwszej serii. Daniel Andre Tande, sto dwadzieścia osiem metrów. Pozwoliło mu osiągnąć dziesiątą pozycję. A jak będzie teraz Tande? Nie za wysoko nad zeskokiem. Krótko! Fatalnie Daniel Andre Tande. Dwunaste miejsce. Wypada z naszej zabawy o zwycięstwo. Markus Eisenbichler. On był dziewiąty, on teraz ładnie wybił się z progu. Eisenbichler spokojnie i chyba mamy nowego lidera. Jest w końcu nowy lider, sto dwadzieścia dziewięć metrów. Dwukrotnie Eisenbichler prowadzi. Michael Hayböck. Świetny skok w pierwszej serii Hayböcka. Teraz jakby trochę za wcześnie się wybił. Krótko Hayböck. Fatalnie kolejny zawodnik, który nie wytrzymuje presji. czternasty. Stefan Kraft. Jeden z faworytów na klasyfikację generalną. Ładne wybicie Krafta, spokojnie w powietrzu Kraft, kapitalnie! sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, trzy dwudziestki. I mamy nowego lidera, Kraft już w Wiśle pokazuje, że będzie mocny przez cały sezon.
Pięknie w powietrzu Stefan Kraft. No i świetna także nota. Domen Prevc. No pod nieobecność Petera w drugiej serii Domen naprawdę zajmuje bardzo dobrą pozycję. Szósta lokata Domena Prevca i teraz odleci i on będzie liderem. sto trzydzieści jeden metrów Prevca. Świetnie, pięknie. Daleko przede wszystkim Domen Prevc. Ależ pięknie w powietrzu powalczył o odległość. Kamil Stoch. Piąty po pierwszej serii. No rywali zaskoczył genialnie. A jak skoczy Kamil, nierówne wyjście z progu. No tutaj będzie blisko tego prowadzenia, ale czy je osiągnie Kamil Stoch? Było miejsce piąte po pierwszej serii, a jak będzie teraz? Zobaczmy na notę Kamila. Drugi, drugi niestety, a więc przegrywa z Domenem Prevcem o prowadzenie w dzisiejszym konkursie w Wiśle. No niestety tak blisko Kamil, tak blisko do tego podium, do tego zwycięstwa, ale na razie musi poczekać, na razie jest drugi po świetnych skokach w dzisiejszym konkursie, osiemdziesiąt punktu za Domenem Prevcem. <clears throat> A teraz Dawid Kubacki. Czwarty po pierwszej serii, spokojnie się wybił, ładnie w powietrzu, ale krótko Dawid, rozczarowuje. Niestety, dziesiąte miejsce teraz. Nie wytrzymał tego drugiego skoku, warunki także miał słabe. No i Dawid wypada. A zostało na górze tylko trzech. Daniel Huber, Robin Pedersen i Jakub Wolny. Daniel Huber, reprezentant Austrii. Kapitalny skok w pierwszej serii, jak będzie teraz, spokojnie w powietrzu, łapie to noszenie, ale chyba za krótko. Chyba nie udało mu się, nie! sto dwadzieścia siedem metrów czwarty, a więc Domen Prevc już na podium. Potem Kamil Stoch i Stefan Kraft, tak wygląda pierwsza trójka. A teraz Robin Pedersen. Ładne wyjście z progu Norwega, świetnie w powietrzu, pięknie, kapitalnie! Pedersen sto trzydzieści dwa w pierwszej serii, sto trzydzieści jeden teraz i on prowadzi. Świetnie, świetne, piękne skoki Norwega. Brawa, brawa dla niego. Dwie świetne próby, no pokazuje, że nie ma sobie równych tutaj w Wiśle. No jeszcze jest oczywiście Jakub Wolny. No zobaczymy, zobaczymy, czy jemu może powiedzie się lepiej. Jakub Wolny, sto trzydzieści cztery metry, żeby wygrać konkurs.
Już w powietrzu Jakub Wolny spokojnie walczy o odległość, jest świetna próba, ale czy to pozwoli otrzymać miejsce pierwsze? No myślę, że na podium będzie Polak. Teraz poczekajmy jeszcze chwilę, czy Jakub Wolny jest na podium? Jest na miejscu drugim, a więc jest za Pedersenem. Świetny polski konkurs. Jakub Wolny drugi, Kamil Stoch na miejscu czwartym. No więc dobrze Polacy zaczynają Puchar Świata po konkursach w Wiśle. Zobaczmy jeszcze raz, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. No i znowu kapitalne loty, cztery dwudziestki Jakuba Wolnego. Ależ on świetnie technicznie skacze. I oto klasyfikacja dzisiejszego konkursu. Robin Pedersen drugi, Jakub Wolny trzeci, Domen Prevc czwarty, Kamil Stoch, potem Stefan Kraft, Daniel Huber, Markus Eisenbichler, Stefan Hula ósmy, Marius Lindvik dziewiąty i Taku Takeuchi na dziesiątej lokacie. Świetny naprawdę konkurs w Wiśle, bardzo emocjonujący. No, widzimy się już niedługo Kusabo na dwóch konkursach indywidualnych. Zobaczmy dalej. Dawid Kubacki na miejscu trzynastym, Maciej Kot dwudziesty dziewiąty. Oto klasyfikacja generalna Pucharu Świata, która tak wygląda po pierwszym konkursie. Zostało ich jeszcze dwadzieścia osiem indywidualnie. A więc ja mam nadzieję, że czekacie już zniecierpliwieni na kolejne. To by było na tyle tutaj z Wisły. Trzymajcie się, stawcie lajka, suba i tak dalej. Cześć!